Wspomnienia. Jesteśmy teraz w Akademii Equelite, w której trenowałem przez 3 lata od 15 do 18 roku życia. No i wracają wszystkie wspomnienia i teraz nie ja tu będę grał w turnieju, nie ja będę tu trenował, tylko Janek będzie grał w turnieju. Także trochę się zmieniło. Widzę, jak ta cała akademia się zmieniła, jak te drzewa urosły, po prostu tyle lat nie byłem tutaj i wszystko jest zupełnie, zupełnie inne. Chociaż wiadomo, te podstawowe rzeczy, te korty, te, które były wcześniej, tutaj te części wspólne, tu się nic nie zmieniło, ale naprawdę rozwinęła się ogólnie ta akademia niesamowicie, ale przede wszystkim natura, natura. Widać po drzewach, po tym wszystkim, jak to wszystko się niesamowicie zmieniło. Pamiętam, to był mój pierwszy pokój tutaj w Akademii Equelite, gdzie mieszkałem gdzieś przez rok. Potem przez kolejne 2 lata mieszkałem już w innych miejscach, ale wspomnienia są piękne. Janek nie zobaczy Alcaraza, bo wczoraj pojechał do Marbelli na Davis Cupa, także potem jedzie do Indian Wells i na inne turnieje, także no niestety tym razem jeszcze go nie zobaczy. Janek wszedł na kort i okazuje się, że grają na twardej nawierzchni. Nawet nie wiedzieliśmy, także zaskoczenie.
Jezus Maria.
Fajnie pochodzić w miejscach, kiedy kiedyś się jadło codziennie. Tutaj na przykład teraz, gdzie jestem obecnie, to było miejsce, gdzie jedliśmy zawsze posiłki. Teraz trochę to się już tutaj pozmieniało, ale fajne są te wszystkie pamiątki, wszystkie plakaty, zdjęcia. Naprawdę fajnie jest to tutaj zrobione teraz. Dzisiaj night session, gramy przy światłach. Janek wczoraj nie grał, trochę się gorzej czuł. Dzisiaj też nie grał, bo padało. Jutro Janek ma turniej półfinał o godzinie 9. Gra z chłopcem, z którym grał w pierwszym turnieju w ćwierćfinale. Także nie ma łatwego meczu, ale no właśnie chcieliśmy dzisiaj wyjść, żeby chociaż trochę dotknąć piłkę, trochę ją poczuć. Także no zobaczymy.
Oczywiście, jeżeli chcemy złapać czucie, jeżeli chcemy, żeby technika była dobra i większość uderzeń było poprawnych, no to gramy do rączki. Ja staję blisko siatki i Janek musi zagrać forehand lub backhand, będąc na pół kortu i zagrać do mnie do ręki dokładnie, z dobrą techniką, z dużym czuciem. Kilka razy na sucho, Janek, dobra technika. Punkt trafienia też, tak? Rakieta uważaj, żeby nie była pod kątem, tylko żeby był punkt trafienia dobry. Mimo że nie masz piłki, to staraj się, żeby był dobry punkt trafienia. Dobrze. Stawiaj mocno nogi. Tak, dobra technika też poruszania się. To też dobrze na początku sobie robić na sucho, bo wtedy no, utrwalane są pewne ruchy, pewne nawyki i ważne, żeby one były poprawne, żeby było wszystko bardzo dokładne i punkt trafienia, wyprowadzenie ręki, dobrze nogi, krok skrzyżny, dobrze, do tyłu, tak, wracasz. Ok, bardzo dobrze. Do ręki spróbujemy trochę nagrać, tylko nie w telefon. Dobra, okej. Dobrze. Nie mamy statywu. Nie chciało mi się brać statywu, to nagrywamy tak na razie. Dobra. Tak, wyprowadź, wyprowadź, wyprowadź. Dobrze. 7 rano, zbieramy się na turniej. Mamy godzinę 40 drogi i o 9 mecz.
Janek przegrał w półfinale 6-3, 6-1 z tym samym chłopcem, z którym wygrał w pierwszym turnieju w trzech setach. I mecz można powiedzieć, że <laughs> dosyć podobny, bo pierwszego seta Janek tak samo przegrał 6-3. I w drugim secie był pierwszy, drugi gem zacięty, tylko że tym razem Janek ich nie wygrał, a wtedy je wygrał i się mecz odwrócił, a tutaj Janek się w ogóle nie podniósł. Prowadził w ogóle 3-1 w pierwszym secie i grał naprawdę solidnie i dosyć agresywnie, przejmował inicjatywę. Oczywiście tutaj też jest kort twardy, także wiadomo, tutaj trzeba jeszcze bardziej tą inicjatywę przejmować. I dopóki przejmował tą inicjatywę, to było ok. I potem przy 3-1 miał szansę na 4-1, się zezłościł, przegrał gema i potem zaczął znowu wrzucać, znowu grać przez środek, a chłopiec tamten z forehandu dosyć, dosyć agresywnie gra, także zaczął czekać na jego błędy. A tamten chłopiec grał agresywnie, trafiał i widział już, że Janek się trochę denerwuje. No i się zrobiły schody. No i potem po 3 znowu Janek się wkurzył, potem 3-4 uciekło i już prawie że płakał. Potem dalej nic nie zmieniał. Potem przy 3-6, jak przegrał seta, to praktycznie wyszedł na kort na drugiego seta już płacząc. No to wiadomo, z takim nastawieniem jest bardzo ciężko. Powalczył początek, uciekło i potem dopiero przy 5-0 zaczął ponownie, ponownie walczyć. 5-1, szansy na 5-2. No ale no niestety, no też Janek, wiadomo, to nie jest żadna wymówka, bo był troszeczkę chory ostatnio. No i to widać, że też mu troszeczkę no, przeszkadzało, bo jak miał siłę, to przejmował inicjatywę, potem trochę z niego zeszło, już mu było ciężko ją dalej przejmować. Także no dobra nauczka. Chłopiec zasłużenie wygrał. Janek dzisiaj nie miał powera i no nie zmienił podejścia taktycznego. Ja też mu w trakcie nie chciałem za dużo mówić, bo on sam musi się uczyć, sam musi się uczyć, sam musi doświadczać, sam musi wyciągać wnioski, bo nie sztuką jest, żebym ja mu powiedział i to robił. I on to robił i wygrywał, ale potem nawet nie wie dlaczego. Także no wiadomo, czasem Trzeba <laughs> jakby odpuścić i pozwolić mu przegrać, popełniać te błędy, żeby sam się nauczył i wyciągnął wnioski. Także teraz trzeci turniej Janka się skończył i będzie grał teraz w Mastersie. W Mastersie będzie pierwszy rozstawiony i tak naprawdę w zależności jak w tym Mastersie pograją, no to takie będą miejsca. Jankowi chyba z tego co widziałem wystarczy półfinał albo finał, to wtedy już na pewno wygra wszystko. Zakładając, że na przykład ten chłopiec dzisiejszy wygra cały turniej. Także jedno jest pewne, że Janek skończy wśród pierwszych dwóch, trzech cały turniej, nawet jeżeli przegra od razu pierwszy mecz. No ale jakby tutaj nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby wyciągnął wnioski, nauczył się i spróbował zagrać kolejny turniej lepiej i Masters będzie właśnie w Elche. Fajnie, że jesteście z nami. Prosimy o subskrypcję, komentarze, lajki i do następnego.
No, na temat meczu. Uważam, że mecz był... No, na początku było dobrze, miałem agresywne nastawienie, jakby miałem pozytywny, byłem pozytywny na początku do 3-1, grałem agresywnie, nie oddawałem mu punktów, robiłem mało niewymuszonych błędów, atakowałem. No i jakby dobrze mi szło, a później to on zaczął atakować, bo ja mu grałem za krótko, przejmować inicjatywę, ja się zacząłem wkurzać, mówić tam jakieś zacząłem mówić pierdziele, nie pierdziele i po prostu już byłem negatywny, już po prostu grałem jakieś farmazony i mu grałem jakoś krótko, w ogóle nie wiadomo co to było i on nie kończył i co, i w ogóle nie byłem pozytywny, już nie miałem motywacji, już mu odpuszczałem w drugim secie. No to jeszcze tam przy 5-0 dla niego w drugim secie jak było, to troszkę powalczyłem. 5-1, pękł mi naciąg, ale to już tam tak nieważne i przegrałem już tego gema, ale był bardzo zacięty. No i troszkę płakałem, tam byłem taki na korcie, taki trochę obity. Już później, już po prostu ten mecz to jakby wiadomo, z każdego meczu można się czegoś nauczyć, no ale no zdecydowanie mogłem lepiej zagrać. No i teraz czekam na Mastersa, jak będzie i na pewno jak będę miał grać z tym Platonem, z tym moim przeciwnikiem na Mastersie na przykład, to na pewno się poprawię, się zmienię.